Siemanko!
Siemanko! Dzisiaj przybywamy do Was w od- specjalnym odcinku, w którym chciałybyśmy Wam opowiedzieć o akcji, którą organizujemy z,
Sofar Sounds Kraków. Jest to konkurs dla młodych, aspirujących, zdolnych zespołów, songwriterów i muzyków, czyli dla Was.
czyli Was,
Konkurs polega na tym, że wy piszecie do nas na maila
na, na maila na music addicted vlog małpa gmail kropka com.
i wysyłacie nam trzy utwory, dwa lub trzy. Um, jeśli macie jakieś live'y, to absolutnie będzie to dla nas y, jeszcze dodatkowy plus. E, wysyłacie nam jakąś fajną swoją fotkę plus krótką historię, ale wiadomo, nie to jest najważniejsze, bo najważniejsze, Kamila, jest co?
Muzyka!
Muzyka!
Niech muzyka po prostu zawładnie światem.
Zawładnie światem. <laughs>
Nie, po prostu yy, my dostajemy od Was zgłoszenia, wybieramy dziesięć zespołów, które nam się najbardziej podobają, przesłuchujemy oczy- oczywiście wszystkie. Już do tej pory dostałyśmy kilka e, bardzo fajnych zespołów, już tam się tutaj zacieramy sobie rączki, bo no niewykluczone, że jeżeli nam coś się spodoba, to powiemy o tym w odcinku, więc nagroda dodatkowa.
Już się rodzi, tak. Mhm. Tak. Wysyłajcie czym prędzej, bo już jutro drugi Sofar w Krakowie. Nieznana lokalizacja, tajemnicze przejścia.
Dokładnie. <laughs> Ale ym, powiedziałaś mi, co to jest w ogóle Sofar?
Nie, bo nie, wy nie wiecie, co to jest Sofar.
Marta, opowiedz.
Sofar to są takie e, sekretne, kameralne koncerty e, w fajnych miejscach.
Sekretny, kameralny.
Mm.
To jest w ogóle taka sieć na cały świat, prawda?
Tak.
Bo w takich y, większych miastach e, odbywają się te edycje e, tych koncertów.
Mhm, tak. U nas w Polsce rozpoczęła się już edycja w Warszawie. Była również pierwsza, y, pierwszy koncert w Krakowie. Y, jutro jest drugi i przed Wami wakacyjne koncerty, na których właśnie może Wy zagracie.
Tak, i zgłaszajcie się zespoły, których możliwe, że jeszcze nie znamy, ale zgłaszajcie się też zespoły, które, o których mówiłyśmy, a które też chciałyby wystąpić na Sofar, to w ogóle was nie wyklucza, wręcz, wręcz przeciwnie.
Nie znamy. Tak. Mhm. Wręcz przeciwnie.
Więc y, my wybieramy dziesięć zespołów, nie jesteśmy przekupne, nie można nas przekupić żadnym alkoholem na przykład. <laughs>
No, już zasugerowałaś, co można nam wysłać.
Nie, no generalnie wysyłajcie nam.
Wysyłajcie nam zgłoszenia, my będziemy obsługiwać wszystkie, wszystkim odpisujemy zawsze, że dziękujemy za zgłoszenie.
No i mamy nadzieję zobaczyć wasz, wasz, zobaczyć was tego lata i wasz występ na Sofar Sounds Kraków.
I wasz występ. Tego. Tak, bo my też chętnie się wybierzemy na ten, tą, tę edycję, na której zagra jakby nasz przedstawiciel. Wy będziecie naszymi przedstawicielami, naszymi reprezentantami.
Tak. Właśnie.
Także <laughs>
Także wysyłajcie szybko. Raz, dwa, trzy.
patrzcie, musia, miałyśmy tylko krótkie ogłoszenie wrzucić i, i mówimy tysiąc minut.
Trudno.
<laughs> Trzymaj się, trzymaj się, trzymaj się ty.
Pa! Trzymaj się. Siema.
Hej.
<laughs>